Prawie 200 uczestników liczył przeprowadzony w miniony weekend w Rybniku turniej szermierczego Pucharu Polski. Wśród nich nie zabrakło oczywiście przedstawicieli rybnickiego klubu, którzy udział w tych zawodach z pewnością mogą zaliczyć do udanych.
Pierwszego dnia w zawodach rywalizowały ze sobą dziewczyny, drugiego młodzi mężczyźni. Wśród nich Krystian Fajkis i Kamil Naszkowski, z którym rozmawialiśmy w trakcie zawodów.
Walczy mi się w sumie dobrze. Zakwalifikowałem się do szesnastki, no i teraz będę walczył o ósemkę.
Nie udało się. Kamil zakończył zawody na 11. miejscu, Krystian z kolei został sklasyfikowany na 13. pozycji. Warto również wspomnieć o sukcesach dziewczyn podczas tego turnieju.
Nasza zawodniczka Ania Mroszczak w walce o finałową czwórkę, wejście do tej strefy, gdzie stają zawodniczki już na podium, przegrała minimalnie 15-14 z zawodniczką, z którą notabene jeszcze nigdy w życiu nie wygrała, która zresztą jest zawodniczką starszą od niej o 3-4 lata.
Ostatecznie Anna zakończyła zawody na 8. miejscu. Jak widać, rybniccy szermierze nie muszą obawiać się rywalizacji z najlepszymi w kraju.
W Rybniku my myślę, że nie możemy narzekać na brak dzieci, które chcą uprawiać tą naszą dyscyplinę, z racji tego, że w klubie mamy w sumie około 80 zawodników i zawodniczek, więc ta szermierka ma się w Rybniku, ma się dobrze.
Co więcej, wyniki osiągane na tego typu zawodach są szansą dla tych młodych zawodników na awans do rozgrywek na najwyższym poziomie.
Z tego turnieju wyłaniamy zawodników do Pucharów Świata, a następnie do Mistrzostw Świata, więc oni tutaj punktują i starają się zdobywać te jak najlepsze miejsca, żeby w tej klasyfikacji, na tej liście być jak najwyżej i móc zakwalifikować się na tą najważniejszą imprezę w sezonie.
Cieszyć może fakt, że należą do nich również zawodnicy RMKS-u, klubu, który w tym roku obchodzi jubileusz 85-lecia działalności.